Witajcie, dzisiaj pogramy sobie w Unturned, jest ze mną BARTOLLELI TheJunkest, jeszcze TheJunkest będzie z nami pierwszy raz nagrywał, więc no.
Byku. Siema. Ja tu jestem nowy.
Tak, Bartko już znaczy,
On się może
Ten, walnąć.
gramy se na mapie Elver i niedawno co zaczęliśmy, więc no, będzie śmiesznie. Są jakieś pierwsze grubasy, oczywiście. Oczywiście ja nie mam itemku, bo oni wcześniej zaczęli, bo ja miałem ze dwu i no, citerstwo.
Musiał ci zjeść kanapkę niestety.
Nie, to potem.
Tak.
Nie, czekaj, ten...
Gdzie wyście byli jeszcze?
Byliśmy na zakupach.
Na zakupach byliśmy.
Okej. Oto baby stare, kurwa. <laughs>
To ciebie nie było 30 lat.
Ciebie nie było.
Ciebie.
Ej, Paweł, chcesz Paweł?
A jeszcze mam jakieś gówno i mam jakiś pistolecik, który jest bez ammo i dzień jak co dzień.
A, właśnie, masz.
Ale chcesz mi stok, bo ja mam.
Właśnie, kurwa, bo ja mam 5% wody i 14% żarcia, ja umieram z głodu. <laughs> Bartek nie lubi swoich widzów, więc nie nagrywa już. Co nie Bartek, że usuwasz kanał?
Dokładnie.
Ha, ha, ha.
Dalej, śmiało, strzelaj do Polaka. Czekaj, to nie ta mapa.
O, klof. Pierwszy. No kurwa! Ja staminy w ogóle nie mam, no! <laughs> Się męczę.
<laughs> Jesteś grubasem.
I kto tutaj jest gruby?
Kurde. Jakby ci widzowie zobaczyli w prawdziwym życiu, to by zobaczył.
Gdyby cię zobaczyli, to byś chyba popłakali ze śmiechu. Chłop ledwo stoi na nogach, bo nie ma siły, nie łamie się tam, słychać tylko jak tam zgrzytające kości ocierające się o siebie.
A ja <laughs>
Jak coś, to mam wpis do Klofa.
Okej.
To możesz mi dać.
No, jaki grubas. <laughs>
No, żeby plecak zrobić. Chyba. A, nie chcesz, dobra, niech będzie.
No. Oj, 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 oj!
Samochód się zepsuł.
Czemu mogę zrobić komputer?
<laughs> Ej, uważajcie, bo to jest grubas. I to taki opancerzony.
Brata znalazłeś?
<laughs>
<laughs>
O kurwa, kamieniem rzuca.
Ci się w kamienie bawią.
Kurwa, co ty kurwa robisz?
Kurde. Kamieniem rzuca!
Umarłem od kamienia.
Chłopcu dostał w czoło, no spokojnie.
On mnie goni, on mnie cały czas goni.
To niedobrze.
Kurwa, kamieniem rzuca chłop.
Chłop kamieniem rzuca, ścina Junkesta z ten.
Dlaczego mnie?
Idę do was.
<laughs> Bo jesteś grub. Umarł?
O, umarł.
Umarł! <laughs> Ile on tego dropnął?
Ło!
No! Ja go porobiłem, wyście wszystko zajebali. Niestety jestem upośledzony i wyjebało mi OBS-a, więc mamy już czołga takiego, nie martwcie się, nie czytujemy nic. Mogę wam nawet konsolę pokazać, to nic nie czytujemy.
Zobacz ten, zobacz ten.
On oszukuje.
Twoja stara.
Lecimy se czołgiem? Tak, ogląda.
Pamiętajcie, każdy...
Jak widzicie, lecimy na kill aurze, nie? Bo inaczej przecież nie umiemy grać.
Dokładnie, inaczej się nie da.
Na kill aurze, inaczej się nie da.
Słyszałem
Ej, czekajcie na mnie.
<laughs> Się wrócił pół sekundy.
Nie zmieści się.
Czekaj, mam pomysła. Mam pomysła, nie takie rzeczy się naprawiało. O, kurwa, nie wchódź. No weź! Wyjdź stąd, ja to naprawię, morda jebane.
Próbuję!
Patrz.
Te dźwięki nie...
O! Jest!
O!
Udało!
Ja latam!
Ja pierdolę! <laughs>
Co się stało?
Widzowie, tak chyba nie powinno być, prawdzie, to tak to nie działa.
Patrz, patrz, patrz. Patrz to, pa, pa, pa.
Pa!
Pa, 10 ton na łeb.
O! <laughs> Tu chłopie, żeby tylko 10 ton, to tak tyle to nie waży, chłopie, to jest czołg.
Widziałeś? No.
Ej, czemu to jest takie mocne aż? Ja tylko Ragdoll Velocity sobie wziąłem. Znaczy ten, Carjack.
Tylko. Tylko.
Co ty robisz?
<laughs> Ja pierdolę w drugą stronę, żem to zrobił, idę się zabić chyba.
Macie klofa.
Mam mięso.
Bartek, masz klofa? Bartek. Masz klofa?
No niestety Bartek umarł, ja se jadę. Ja se jadę.
Ja nie umarłem, ja tylko udaję.
Dobra, porobieni.
Nie mogę
It was at this moment that he knew. He fucked up.
znaleźć nic w żadnym inwentarzy.
Bandyci! Nie.
Ale to ty, Paweł, zrobiłeś.
Kurwa, czemu sobie dałeś expa?
Nie dałem.
Dałeś se.
Nie.
Ile on se dał expa?
22. Lagi, no kurwa, widzę. <laughs> No weź, bo ja nagrywam, chuju, bo się
Ej.
<laughs>
To jest, widzicie, widzowie, można kogoś dodosować bez umiejętności, kurwa, hakerskich, nie?
Jezus! O Boże!
<laughs> Możecie kogoś dodosować bez umiejętności hakerskich, no kurwa, weź!
Ja... Przestań już, Bartek, no <laughs> Bartek!
No Bartek, czemu ty jesteś cały czas, kurwa, w spaju, no ja to widzę. Kurwa, to jest właśnie prawdziwy admin, spajuje kogoś tam, kurwa, ktoś se spajuje kogoś innego, bo go dodosuje na przykład, nie?
On sprawdzą, czy nie hakujesz. No widzę ci i ty.
A ktoś
Ogląda broń, to jest podejrzane.
No.
Trzeba zobaczyć to w przyspieszeniu.
Ja.
Dobra, chłop chodzi. O, ma 3 FPS, no cheaty włączył, widać, dobra. Trzeba go slejnąć. <laughs>
Ale się zajebujesz mi sklika i slejujesz sam siebie na przykład, nie?
To byłoby dobre.
Jestem ciekaw, czy coś takiego można zrobić, jestem i aż sprawdzę. Kurwa, weź!
No już <laughs> robię.
Dobra, ciekawe, czy to działa. O.
Halo?
No, zbanowałem sam siebie, widzowie, i jednak się da. <laughs> Dobra.
Wiesz, ja nawet nic nie piszę w konsoli teraz.
Experience.
To zabrał mi admina, nawet nic nie pisałem.
No bo... <laughs> Dobra, ja wchodzę jak coś, bo się sam zbanowałem, nie?
Przestań.
<laughs> Dodosujesz go, Bartek? <laughs> O, ja też.
Mhm.
Ja Nawet mi tak bardzo nie laguje, jak we dwójkę to robicie.
Kurwa, nie chcę, żeby Slay kliknął.
No teraz mi zaczęło lagować.
<laughs> Czemu jak ja zaczynam?
Aż gościna, ty!
Potrafię.
Aż gościna!
Czemu ja zaczynam?
Nie, nie, nie możemy. Aha! Dobra, widzowie, to chyba byłoby na tyle. Junkestowi wywaliło neta, <laughs> bo go zdodosowaliśmy, więc dziękujemy za oglądanie. <laughs> Kurwa, nie dedosuj mnie!
No, to miło z wami współpracowało.
<laughs> Kurwa! <laughs>
Chłop złamał nogę.